Czekaliśmy na was.
Tak, to było niedługo po otwarciu oddziału warszawskiego. Po świętowaniu dostałem telefon przed długim weekendem, że potrzebują naszej pomocy. Zebrałem całą ekipę, która jeszcze znajdowała się w siedzibie oddziału warszawskiego i zabraliśmy się do roboty. Po tym, jak Cezary odebrał zapytanie, skontaktowałem się z Rzeszowem. Dyrektor operacyjny zorganizował calla ze wszystkimi zespołami operacyjnymi. To było duże, naprawdę duże zlecenie. Moja ekipa zaczęła przeszukiwać centralną Polskę za dostępnymi samochodami. Trudno znaleźć przewoźnika w piątek wieczór przed długim weekendem.
To prawda.
Dlatego tym bardziej dzięki współpracy z pozostałymi oddziałami byliśmy w stanie sprawnie ogarnąć ten transport dla Ansport Dirgel.
Ale jak to mówi Krzysztof,
Nie ma rzeczy niemożliwych.
Tak właściwie o co chodzi z tymi paczkami?
Krzysztof, kurier zostawił jakąś paczkę na euro24. Nie ma nazwiska do kogo.
Dostałem wiadomość o treści, gdzie początek jest końcem, a koniec zawsze nowym początkiem.
Gdzie to wszystko się zaczęło?